Hej kochani, czekajcie, przejdę sobie z tej strony. Pytacie mnie, ile trwa przegląd ula. <laughs> Ciężko powiedzieć ile, bo jeżeli coś trzeba zrobić więcej, to wiadomo, że to jest przegląd dłuższy. Jak trzeba zrobić tylko przegląd krótki, no to około sześciu do dziesięciu minut na rodzinę. Ale ze względu na to, czekajcie, bo sobie znowu dłuto zgubiłam. Ze względu na to, że potrzebuję wymienić w tym ulu matkę, ze względu osobistych, że zaczyna siać agresją. To spróbujemy, kochani, wspólnie zobaczyć bez mojego gadania i narzekania, ile czasu taki przegląd z przygotowaniem gniazda do zimowli trwa w prawidłowych warunkach, jak przestaję mówić i zajęłam się pracą, żeby Wam też pokazać, że to zupełnie inaczej wygląda. Tu niestety troszeczkę agresywna rodzina jest, więc jak będę uciekać, to wiecie co. To znaczy, że, że żądlą. Kochani, odczyszczenie mostków. Wiem, na chwilę zniknęłam, ale łatwiej mi sobie to oprzeć o ziemię, żeby sobie odczyścić mostki od spodu. Dobra, powałka gotowa. Muszę sobie ule poprzestawiać, powywozić, wiecie? I problem jest taki, że muszę jeszcze do tego matki powymieniać. Staram się coś mówić do Was, żeby nie było całkiem, że jestem cicha. Ale jednocześnie będę miała ruchy prawidłowe, takie jak to robię przy pasiece. Szukamy, kochani, który tu nie odbudowały, to tu będą luzy. Mogę sobie dać. Tu mam, kochani, inną matulę, tu mam inną matulę. Tą matulę sobie muszę znaleźć i sobie połączę od razu rodzinki, układając gniazdo w jedno. Nie osieracam rodziny wcześniej. Jeżeli chodzi o zwykłe takie matki naturalnie unasiennione, to wszystko idzie na jedno, na jeden raz. Jedynie inseminowana albo reproduktorka, jakbym chciała łączyć, to wiadomo, że to już jest zupełnie inna bajka. Tu o czym mówię, kochani, jak jest zalane pokarmem, ale z drugiej strony pusto, to odwróćmy sobie, niech one sobie to równo budują i już będziemy mieć, jakby czasem matka chciała sobie iść zaczerwić, to sobie spokojnie zaczerwi. Zaraz to był pokarm, nie, to był czerw, muszę sobie tu sprawdzić.
Mamy dzisiaj przed burzą bardzo duszno, co chwilę wchodzą chmury i odchodzą, ale jest taka duchota, że mówię, że dzisiaj zarobiłam. O, i widzicie, o czym mówię? Znowu jest zalane e, gniazdo, a tu mam w miarę pustą ramkę z czerwiem na wygryzieniu. Więc, kochani, znowu sobie tą rameczkę dam dalej. Z czerwiem dam bliżej, bo muszę ułożyć tu kominowo w tym momencie, bo widzę, że jest przylane gniazdo. Więc tutaj zaraz będziemy inaczej układać, ale już sobie pokarm udaję. Sprawdzimy, czy mi się uda matkę szybko namierzyć, wiecie? Wtedy będziecie wiedzieć, że to trwa. Nie tylko u was. Słyszę cię, słyszę, no. Może tu. Pamiętajcie, żebyście sobie właśnie te paseczki brali, widzicie? Po tygodniu jaka wcinka już jest zrobiona. A tak to jak sobie przesuniecie na inny rząd, to będą ładnie odbudowywać, nie będą tak zniekształcać nam tych rameczek. No i jak na złość nic nie widzę. Wiecie, bo zazwyczaj to jest tak, że jak szukamy matki, to jej nie ma. A rozbiegane, nie lubię takich rozbieganych, bo one wtedy spływają, uciekają, chowają się i jest problem. Połowa pszczół jest na dole, w, wiecie gdzie, w korpusie. I może się tak okazać, że to jest połowa razem z matką i szukanie w takim korpusie matki jest po prostu nierealne. Tu macie rameczkę, kochani, trochę brzydka, ale jest pięknie zabita pierzgą. No dla mnie taka rameczka, pomimo tego, że jest dziurawa i źle odbudowana, na pewno z tą pierzgą idzie do gniazda zimowego. Będzie pierwsza na kraju. Czekajcie, jeszcze raz sobie sprawdzę. Tu raczej nie powinno być, ale są tak rozbiegane, że mogą ją po prostu spłoszyć. I ona w tym momencie może być wszędzie, ale dam sobie luźniej rameczki. No, gdzieś musi być.
Powinna być tutaj, bo tu są jajeczka, no ale one tutaj tak spłynęły w bok i na ściany ula. No jajeczko na jajeczko, no i szukaj jej tu. Nie lubię właśnie takich matek, które mają pokolenia pszczół, wiecie, takich pływających, że one po prostu uciekają tu albo tu. No, no, no wiem, no już za szybko ruszyłam ręką. Bo one momentalnie chowają tą matkę, przestają pracować. Hm. No. Nie jest dzisiaj łatwy przegląd, przy, przynajmniej przy tych bardziej agresywnych rodzinach, bo taka pogoda burzowa po prostu nie za bardzo jest wskazana, no ale nie mamy co zrobić. Jak się to mówi, trzeba przeglądnąć i porobić co trzeba. No i tu są jajeczka i tam są jajeczka. Tu mam, kochani, matkę też rojową. Ona już była przedtem taka kombinatorka. Czekajcie, mamy. Żeby nie było, kochani, żeby nie było. Czekajcie, gdzie jest komputer? Tu mamy matuśkę. Widzicie, no nie? Nie komputer, tylko telefon. Czekajcie, bo jak mi zwieje, to będę szukać jej znowu. Chodź tu, matuśka. Czekajcie, tylko sobie ją zamknę w klateczce. No, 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 gdzie mi tu włazisz? Dobra, kochani, już matkę mamy. To teraz sobie wiecie, co możemy. Czekajcie, już muszę je dymnąć, bo nie są przyjaznie ustaw-, ustosunkowane. I teraz, kochani, ułożę sobie tylko szybko gniazdo. I tam sobie możecie czas liczyć. Zobaczymy, jak mi to wyjdzie. Dwa, cztery, pięć, sześć, Siedem. Siedem, kochani. Ze względu na to, że tu mam pokarm i puste ramki i łączę sobie teraz rodziny, to nie będę łączyła takiego gniazda, tylko dam sobie zatwór pomiędzy, żeby mi po prostu było łatwiej komin ułożyć. A one aż tyle miejsca nie potrzebują. No, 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 no. I teraz, kochani, tak paseczki do góry ci damy. Teraz sobie tylko muszę namierzyć, czy tam nie ma jakiegoś problemu z matką. Wiecie, różnie bywa, prawda? Zawsze przy łączeniu trzeba wiedzieć, co się łączy. Ale tu się ładnie matka obleciała, unasieniła, więc oceniamy, kochani, czerw, ilość czerwu, jakby czasem się coś działo. Sprawdzamy, czy nie ma jakiegoś matecznika cichej wymiany, bo wtedy byłby problem. Bo niepotrzebnie łączymy. Pamiętajcie, nie zabijamy matki nigdy od razu. Możemy ją nawet dać do układu gdzieś, jak mamy taką możliwość, jeszcze na chwilę przetrzymać. Różnie bywa, to może być matka może i troszeczkę agresywna, ale jeszcze może być do końca sezonu matką rezerwową. Dla mnie niestety nie mogę trzymać takich matek ze względu na to, że blisko y, siedzę, ale też chodzi o trutnie, które wychodzą przy pokoleniach. Ja nie, nie chcę takich trutni agresywnych w okolicy ze względu na to, że y, ja robię matki naturalnie unasienione, więc muszę eliminować też takich kawalerów, którzy mieliby zły wpływ na trutnie w mojej okolicy. A to nie jest rodzina, wiecie co, ojcowska. Teraz tak, tu mam wentylację, odwrotnie sobie dałam. Ale to nic, to sobie przestawimy później.
Pani paseczki tam, gdzie czerw jest. Zazwyczaj dajemy tam, gdzie jeden pasek możemy dać bliżej czerwiu zamkniętego, drugi pasek bliżej czerwiu otwartego, bo pamiętajmy, że waroa wychodzi z zamkniętego czerwiu i wchodzi bardzo szybko do komórek z czerwiem, jeśli mi tutaj nie pasuje, z czerwiem otwartym. A najlepiej, jeżeli mamy na przykład karmidełka takie, wiecie, do góry, to, to właśnie na ścieżce tych pod poidełko czy pod karmidełko, to wtedy pszczoły chętniej tamtą drogą chodzą. No. Czekajcie, gdzie ja dałam teraz powałkę? Nie mam powałki. Dobra, a mam powałkę, przecież ją czyściłam. I jak mi poszło? Czekajcie. Sprawdzimy.